Halo, jest tu kto? Kurde, nikogo nie ma. Zaraz, przecież to auto CJ'a. Co ono tu robi?
O robocie wiem, że obiecują grosze, jak przychodzi co do czego ledwo starczy.
Oj mamo, mamo, nie mów, że dziewczyna ta.
Dobra, gdzie jest Fineasz? Nie wiem, jak to ty nie wiesz, co za... Sorka, ale naprawdę nie wiem, bo powinieneś dostać w pi. Siema CJ, siema Fineasz, ja tu jestem. A ty sobie w kulki lecisz? Sorka, ale miałem naprawdę ciężki dzień i myślałem, że przestałeś przeklinać. Nie przestałem, bo ktoś mnie znowu nauczył i mnie.